Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym Q&A na moim kanale. Powracamy do tej serii. I słuchajcie, na dzień dzisiejszy mam na ten odcinek 11 pytań. Raczej nie było, z tego co kojarzę, żadnych pytań w poprzednim odcinku, ale zadawajcie pytania śmiało. Być może powrócę, żeby co niedzielę był Q&A. Może mi się to uda, zobaczymy. No i słuchajcie, pierwsze pytanie. Grasz w grę na telefonie? W wolnym czasie, ale to jest tak rzadko, czasami, bardziej rzadko. Drugie, grasz w gry poza nagraniami? Zdarza się, żebym grał oczywiście, tak jak już sami widzieliście moją serię z CS-a, moje mecze. To są przykładowo filmy, gdzie grałem sobie w CS-a w turniej poza nagraniem, no i nagrałem go, jak był jakiś dobry. No i nie tylko właściwie CS, bo gram sobie od niedawna też w Watch Dogsa, ale to no właściwie, no wiecie, no Watch Dogsa ja nie nagrywam, ale mam w planach, żeby robić z tego live'y i właściwie wiecie, no żeby zagrać sobie od nowa całą gierkę, także coś takiego mam w planach. Trzecie, jaką serię planujesz robić? Słuchajcie, za niedługo chciałbym zrobić na kanale m.in. Until Dawn. Wiem, że jest na Steamie dostępny i może jeszcze w listopadzie, a jak nie, to w grudniu chciałbym ruszyć z tą serią. Jest ona dostępna też już od kilku lat na PlayStation 4, ale ja mam już też, a czy właściwie nie mam zakupionej na Steamie, <laughs> planuję zakupić, ale czekam na wyprzedaż. Może zdarzy się taka sytuacja, że gra będzie tańsza, bo w tej chwili ona kosztuje, jak się nie mylę, 300 zł. No i czekam, żeby coś staniało. No jak nie, no to trudno, zakupię już tak jak będzie. No i tak jak wspomniałem wcześniej, planuję mniej więcej w listopadzie, w grudniu zakupić, żeby też był u mnie jakiś horror na kanale. Czwarte, jak będziesz robił live'y, to na YouTube czy Twitch? Na YouTubie raczej. Na Twitchu nie planuję na razie, ale nie wiadomo jak będzie w przyszłości. Może coś się odmieni mi, ale na dzień dzisiejszy chciałbym robić na YouTubie live'y. Piąte. Kiedy robisz więcej meczów Kiedy zrobisz więcej meczów turniejowych w CS-ie? Już w tym tygodniu będę chciał dawać odcinki z tego, bo teraz ten weekend, który jest obecnie, chcę nagrywać CS-a, bo już długo czasu nie było. Wiem, że chyba już około 3-4 tygodnie nie było mnie CS-a, a jak wspominałem już nieraz, CS to u mnie stała seria, która się nigdy nie skończy, no i jakoś muszę do tego CS-a powrócić.
Żeby były i mecze skrzydłowe, i turniejowe. Ale co i jak, to już powiem wam w następnym materiale, jeżeli chodzi o CS-a. Co i jak. Wszystko się dowiecie. <clears throat> Szóste. Zrobisz z CS-a mapy z warsztatu Steam? Tak, będę chciał je robić. Tylko wiecie, w momencie, gdy CS się zmienił, a chodzi mi dokładnie o tą całą aktualizację, czyli z CSGO weszło już CS2, no to jest tam mały problem, bo chyba jeszcze nie ma wszystkich tych mapek, które były w CSGO i Valve to na bieżąco będzie dawać te mapki. Także czekam, aż będzie więcej tych mapek, wtedy na pewno jakieś tam filmy będą, bo z CSGO to było u mnie mało tego. Ale teraz będę musiał robić tego więcej. Takie mam plany. Siódme. Jakie zwierzę lubisz najbardziej? Psy. Ja oczywiście mam pieska też. Jest ze mną tutaj. Kiedyś pokazywałem. Ci, co oglądali, to wiedzą. <clears throat> Ósme pytanie. Zima czy lato? Lato. Dziewiąte. Ile najwięcej osób liczyła twoja klasa w szkole? O 24, jak się nie mylę. Szkoła podstawowa. To chyba szkoła podstawowa 24 osoby, jeżeli się teraz nie mylę. Dziesiąte. Herbata czy kawa? Herbata. Zdecydowanie. 11. Ostatnie. Kiedy zrobisz gry z widzami? Wiem, że już dawno tego nie było, bo jakieś tam gry z widzami miałem, ale już minęło sporo miesięcy, nie wiem, czy już nie ponad rok czasu. No ale słuchajcie, no ja powiem wam tak, już nie jedna osoba mi tam wspominała, <clears throat> czy zagram z kimś na odcinku. Ja piszę nieraz w komentarzach, żeby wysyłać mi zaproszenie na Steam i później mi wysłać nazwę swojego konta na Discordzie, nazwę niku właściwie. I wtedy dodamy siebie do znajomych, umówimy się na Discordzie na dany dzień, najlepiej z weekendu. I tak to jest. Tak jest najlepiej. Czyli jeszcze raz dodajecie mnie na Steam, YouTube, MarcelGamesPL, tak jak widzicie w moich nikach, jak daję z CS-a, to wszyscy widzą, jak mam na Steamie. Później na Steamie umawiamy się, żeby dodać się na Discordzie.
Ja podam swój nick albo ktoś swój, ja dodam na Discorda i na Discordzie umawiamy się na dany dzień. Tak to jest. Także słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Nie wiem, czy się nie rozgadałem za długo, bo chyba już dawno takiego długiego Q&A u mnie nie było, bo przeważnie są krótkie. A nie mam tutaj żadnego stopera, także nie wiem, ile to już trwa. Zostawiajcie łapki w górę, pytania do następnego Q&A. Zasubskrybujcie kanał, kto jest nowy i widzimy się w następnych filmach. Siema!